Hej, witam Was serdecznie. Dla tych, co mnie nie znają, przedstawię się jeszcze raz. Nazywam się Robert Cyrzan. Jestem traderem walutowym, surowcowym oraz prowadzę szkołę Forex Step by Step. W dzisiejszej analizie chciałem Wam przedstawić sytuację na DAX, w jakiej obecnie znajdujemy się sytuacji, co może płacić, co ma mniejsze szanse, żeby zapłaci, jak to będzie wyglądało w przyszłości i tak dalej i tak dalej. Więc przyjrzyjmy się temu, jak to wygląda. Oj, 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 tutaj prawie nic nie widać, ale jak się przybliży, już jest trochę lepiej. Wykonując mierzenie tutaj całej tej korekty, która miała miejsce na miesięcznym DAX-ie, na miesięcznym wykresie, widzimy, że cena dociera do, dotarła do ważnego strategicznie poziomu sześćdziesiąt jeden osiem. Jest to, mówi się, że kto kontroluje ten poziom, ten kontroluje i podaż, i popyt. I coś w tym jest, dlatego że jeżeli widzicie, jeżeli macie tutaj longi na przykład w tym miejscu i jesteśmy tutaj na szczytach, tak, no to, no to praktycznie macie strategiczną przewagę, bo, bo podejmujecie tak jakby decyzję też, czy, czy będą nowe rekordy bite, czy też, czy też kontrola, czy też sygnał podażowy pojawi się już tutaj w tym miejscu, jako tak zwane potrójne, potrójny, potrójny, bo to byłby potrójny szczyt, tak? <clears throat> To raz. Dwa, widzimy, że pojawiła się tutaj reakcja niedźwiedzi i ten miesięczny teraz troszeczkę tak odbija od tego sześćdziesiąt jeden osiem i, i cena się cofa. Być może możemy się spodziewać, że już dość niedługo znajdziemy się tutaj przy tym poziomie jedenaście dziewięćset siedemnaście, chyba że, chyba że mm, rynek zadecyduje, że wracamy do wzrostu. Żeby wzrosty miały, były naprawdę poważne, tak? Czyli żeby ten rynek, który może coś zaważyć, powiedzmy, na kierunku, cena musi wybić się powyżej tego sześćdziesiąt jeden osiem, czyli dwanaście trzysta pięćdziesiąt bym powiedział, dwanaście czterysta, tak? I, i ten teren musi być opanowany wtedy przez byków, tak aby mogli przygotować um, ofensywę w kierunku szczytów. Ok, to raz, to jest długi termin. W, w średnim terminie, czyli na tygodniowych, widzimy, że DAX znajduje się, znajduje się w kanale wzrostowym.
Ten kanał wygląda, to jest czarny kanał i jesteśmy w jego dolnej granicy tego kanału. Jak przybliżymy, to widzimy, że tygodniowa świeczka znalazła się tutaj. Co mamy dziś? Dziś mamy wtorek. Wtorek mamy, tak, wtorek i no do zamknięcia tygodniowej świeczki pozostało jeszcze kilka dni. <clears throat> Jak sobie z tym rynek poradzi, trudno powiedzieć. Natomiast jeżeli cena wybije tutaj, pokażę Wam to miejsce, o, coś takiego, no to może to sugerować te miejsce, tą linię. To może sugerować, że pojawi się mocny popyt, podażowy sygnał do spadku, tak? Czyli kierunek poniżej jedenaście i niżej, tak? No bo wtedy ten sygnał popytowy byłby zanegowany, ten kanał prze-, po-, przestałby istnieć, no i, i, i generalnie um, byki by musiały wymyśleć tutaj jakiś inny pomysł, um, żeby zaistnieć. Ok, to, to jest średni termin. Na dziennym e, wygląda to tak. Otwarliśmy tutaj jakoś tak ten dzienny i odbijamy tutaj od tego. To nawet wygląda ciekawie, że tak, że nawet ja się skuszę tutaj na tego longa. Co jest ciekawe, jest, jest to, że, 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 że żeby ten sygnał popytowy mógł zaistnieć, no to tak jak mówię, no musimy się tutaj wybić powyżej tego miejsca. Tutaj widać ten kapitał opanował to miejsce, widzicie, poniżej sześćdziesiąt jeden osiem i oni tutaj ostro, mocno to trzymają. Także nawet ostatnia podbitka tutaj nie pomogła. Uderzyliśmy o ten wolumen, no i z powrotem w dół. Technicznie, tak, to, to było, to był kontakt tutaj z średnim granicą tego kanału wzrostowego. I teraz jak zejdziemy jeszcze niżej <clears throat> na H cztery, wygląda to tak. Mamy czerwoną formację. Ta czerwona wska-, formacja wskazuje nam kierunek właśnie tego miesięcznego sześćdziesiąt jeden osiem tygodniowego. I tutaj pojawi się znowu decyzja, co dalej, co, co, co robimy dalej, tak? Czy, czy wracamy znowu do spadków, czy też decydujemy się na nowe rekordy. W sensie nowe rekordy lokalne, czyli wybicie tego strategicznego miejsca, które jest dosyć szerokie. O tym musicie pamiętać. Ok, H jeden.
jest też popytowa, to widać bardzo dobrze. Mamy tutaj oprócz tego takie niebieskie linie, jak oddalimy trochę wykres, to są linie właśnie ofensywy byków, można to tak zaznaczyć. I ta ofensywa, widać, że ona tutaj za, zaczyna coraz bardziej taką flankę zataczać, żeby otoczyć tych niedźwiedzi, tak, i po prostu wybić się tutaj szybko górą do tego miejsca i tam em, czekać na dalsze impulsy. Co dalej, tak? Natomiast em, tutaj no, trudno powiedzieć, co oni zrobią. Em, <clears throat> ale to, to, to może się nawet udać, no, bo, bo tutaj jednak jest bardzo silne właśnie to stężenie tej ofensywy. Jak będzie faktycznie, no poczekamy, zobaczymy. Czy dziś to się uda? No dziś możemy, możemy się z tym liczyć, że dotrzemy albo do tego miejsca, albo do tego miejsca, jeżeli wzrosty nadal nam dopiszą. Warto też <clears throat> jako dodatkowe potwierdzenie wziąć tutaj o, to podbicie. I teraz jeżeli przeniesiemy to podbicie, spójrzcie, tak, czyli do osiemdziesiąt osiem przecinek sześć, to jest ten minimalny zasięg, ale gdyby zasięg był większy, moi drodzy, no to nawet możemy uderzyć, w, jeżeli cena nie zejdzie oczywiście tutaj niżej, no bo jeżeli zejdzie niżej, no to będzie to nieco niżej, no to możemy tutaj już uderzyć nawet nieco powyżej tego sześćdziesiąt jeden osiem. I to mogłaby być rewelacja, e, przynajmniej z punktu widzenia byków, tak? Okej, to by było wszystko. Ja dziękuję za uwagę. To tak to wygląda na dziś i potencjalnie na ten tydzień, na najbliższy tydzień <clears throat> na DAX-ie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. To wszystko. Dzięki. Uważajcie na siebie.